Cześć, pozdrawiam Was w piękną kwietniową pogodę. Kapią jeszcze soki brzozy. Popatrzcie, tutaj skapuje z rurki. Kwitną już geofity wiosenne. O, tutaj koło mnie zawilec. Dalej są przylaszczki. Pełnia wiosny. Cudownie. Jeszcze przez kilka dni te soki brzozowe będą leciały. W momencie, kiedy brzoza wypuści młode listki, wtedy sok przestanie kapać. Ale teraz jest fajny moment, żeby łapać te soki, bo jest dosyć ciepło i one bardzo intensywnie kapią. Wiele osób mnie pyta, czy to nie zabija drzewa. Oczywiście takie spuszczanie soku może trochę osłabiać drzewo. Jakby zabieramy proporcjonalnie do szerokości obwodu pnia tyle soku, ile natniemy. Natomiast nie jest to duża ilość i brzozy zwykle już po kilku dniach zamykają te swoje rany. Ja tutaj mam te brzozy, które były cięte po kilka razy i zawsze takie drzewo, które jest na skraju lasu albo w miejscu, gdzie jest zupełnie samotne, ono jest silniejsze. Także jeśli mamy wybór między brzozą, która rośnie sama na otwartej przestrzeni oraz taką, która rośnie w ścisku i konkuruje z innymi, no to wybieramy tą na otwartej przestrzeni. A także jeśli mamy więcej drzew i widzimy, że na przykład jedna brzoza jest cieńsza, to jej nie nacinamy, dlatego że ona jest w gorszej sytuacji. Natomiast możemy naciąć tą najgrubszą, dlatego że ona i tak jakby wygrywa tą konkurencję. Także nie bójmy się nacinać drzew. To są naprawdę niewielkie rany. Jeśli robimy to tak, że możemy potem wracać po ten sok kilka dni, a nie tylko dla zabawy ciachnąć, to te brzozy nam wybaczą, tak? A dzięki temu pozyskujemy wartościowy materiał. Cudownie. To jest takie magiczne. Po prostu sok jak krew kapiący z drzewa i możemy go pić. Sok brzozowy to głównie woda oczywiście, ale jest też cukier, jest tam koło procenta, czy nawet 2% cukru, są kwasy organiczne, są sole mineralne. No i jak wierzono dawniej, jest tam jakaś taka siła życiowa, także osoby, które mają mało tej siły życiowej, podobno właśnie szczególnie sprzyja osobom o osłabionych nerkach, to należy i także pomaga na porost włosów, podobno, tak? To jest oczywiście takie ludowe wierzenie, no nie wiadomo na ile się spełnia, ale bardzo często w tych ludowych wierzeniach tkwi przynajmniej ziarno prawdy, a czasem są one zupełnie prawdziwe, także warto o tym pamiętać i szczególnie właśnie osoby, które są w rekonwalescencji po jakichś zimowych chorobach, to na pewno taki sok z brzozy im nie zaszkodzi. Także cudownie, że Że akurat mamy teraz kilka dni, kiedy te soki można pozyskiwać w słoneczną pogodę, bo w deszczu jest trudniej. W deszczową pogodę często nam kapie woda też z pnia. Poza tym jak jest chłodniej, to właśnie one słabo, słabo kapią. A ta właśnie różnica między chłodną nocą a gorącym dniem powoduje, że te soki kapią bardzo silnie. Jeśli mamy możliwość, to nacinamy od strony południowej, gdzie świeci słońce, gdyż tam jest intensywniejsze płynięcie soków. Wszystkim życzę, aby mieli okazję, mieli czas, mieli miejsce, gdzie można wybrać się z rurką, z siekierką, albo także można oczywiście złamać gałąź brzozy i też zawiesić butelkę. To jest taka mniej inwazyjna metoda, tylko że trochę mniej kapie, no i jeśli źle uwiążemy taką butelkę, może być tak, że tam nakapie wody i ona wypadnie nam z gałęzi, także trzeba taką butelkę bardzo dokładnie i porządnie przymocować do gałęzi. Pozdrowienia z mojego brzozowego gaju. Cześć!